Witamy wszystkich serdecznie na dzisiejszym kiermaszu, to już właściwie powitaliśmy się o dziewiątej rano. Natomiast teraz witamy wszystkich, którzy przyszli na rozstrzygnięcie naszego wieloletniego konkursu na Palmę. Bardzo się cieszymy, że przedszkola w takiej ilości biorą udział w tym konkursie. Jest to taki konkurs sympatyczny, świąteczny, wiosenny, no i taki poniekąd dziecięcy, co widać na wielu albo właściwie większości palm. Zacznijmy od przedszkola. Zapraszamy przedszkole w Jaszczwi, Kraina Szczęścia. Wyróżnienie.
Jaszczki, tak? Tak. Dobrze, to idziemy delegat.
Jeden, ale kawał chłopa.
Gratuluję. No właśnie.
Przedszkole w Jedliczu. Również kwota osiemdziesiąt złotych.
Gratuluję i bardzo dziękuję za przygotowanie.
Zespół szkół w Moderówce, oddział przedszkolny, również wyróżnienie.
Dziękuję Pani Dyrektor za przygotowanie. I już dotkniemy. To jest zespół szkół. To jest zespół szkół, a jeszcze oddział przedszkolny. Pani dyrektor tchnieje, ten dyplom dzisiaj otrzyma. Dziękuję bardzo.
Samorządowe Przedszkole w Jaszczwi.
Czy mamy przedstawiciela samorządowego przedszkola? Przekażemy.
Kwotę sto trzydzieści złotych. Drugie miejsce niepubliczne przedszkole imienia Matki Anny w Jedliczu.
Gratuluję i bardzo dziękuję za pracę.
Przedszkole filialne w Potoku, czyli miejsce pierwsze, kwota sto siedemdziesiąt złotych.
Brawo. Gratuluję i bardzo dziękuję za pracę przy tak pięknej cytrynie.
Zapraszamy szkołę filialną w Podniewylu. Zdobywa wyróżnienie, kwota osiemdziesiąt złotych i to jest jedyna palma w kategorii jeden trzy.
Serdecznie gratuluję. Cieszę się, że szkoła zawsze jest widoczna i bardzo dziękujemy też za życzenia, które mi przekazali uczniowie.
W kategorii klas cztery sześć szkół podstawowych drugie miejsce zdobył zespół szkół w Potoku, kwota sto trzydzieści złotych.
Dziękuję. Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo.
I pierwsze miejsce Szkoła Podstawowa w Dobieszynie, kwota sto siedemdziesiąt złotych.
Serdecznie.
Gimnazjum. Drugie miejsce Zespół Szkół w Modelówce. Kwota sto trzydzieści złotych.
A, gratuluję i bardzo dziękuję za zaangażowanie w podtrzymanie tradycji.
Pierwsze miejsce zapraszamy Zespół Szkół Publicznych w Jedliczu.
Gratuluję. Dziękuję. Czy to cały zespół pracował przy palmie? Tak, Bardzo dziękuję. Wręczam uroczyście. No, dziękujemy i gratuluję.
I teraz zapraszamy Świetlicę, Świetlica Opiekuńczo-Wychowawcza w Chlebnej, miejsce trzecie.
Brawo. Gratuluję i bardzo się cieszę, że udało się tę palmę zrobić. <laughs> Pięknie.
Miejsce drugie, Świetlica Dziecięca w Długiej.
O, gratuluję, pięknie. Kto był głównym projektantem palmy? Pani, no to się bardzo cieszę. Pięknie, serdecznie. Gratuluję jeszcze raz.
I kolejne gratulacje, Świetlica Dziecięca w Porębach, miejsce pierwsze.
Brawo. Bardzo dziękuję, no i gratuluję najwyższego miejsca na podium. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za tę pracę, za zaangażowanie i docenienie naszych tradycji, za podtrzymanie tych walorów, które pokazują naszą wyjątkowość, naszą taką niezależność, jeżeli chodzi o obyczaje podtrzymywane w naszym narodzie, w naszym regionie. Palmy są przepiękne, niesamowicie pracochłonne, pieczołowicie wykonane, zachwycają mnie bezgranicznie. Piękne dekoracje. Dziękuję jeszcze raz za Waszą pracę, za to, że zawsze jesteście, pomagacie nam tutaj w organizacji kiermaszu wielkanocnego. I cóż, na ten czas, który już do nas zbliża się wielkimi krokami, czyli czas samych świąt, życzę przede wszystkim pokoju, radości i dużo miłości w rodzinach i przyjaźni dookoła nas. Wesołego Alleluja.
Ja może tylko, tylko dodam, że te piękne palmy już jutro będzie można podziwiać w Jedlickim kościele i tradycyjnie cała parafia będzie się nimi zachwycać. A potem można je wziąć do ogrodu i w lecie spędzić urlop pod palmami. <laughs>